Witajcie kochani, tu Mario.
I Meri, oczywiście znowu gościnnie u Mario. <laughs>
Tak, mam tutaj miksik zdrapkowy, można powiedzieć ufundowany, bo to jest prezent urodzinowy od Lucynki z kanału Lucyna K.
Tak, od mojej siostrzyczki.
Tak, i tutaj sobie wybrałem tak.
Ale Lucynka, jak Mario się ucieszy, on mówi, o, co to? <laughs> No nie?
Dokładnie. Wybrałem sobie tutaj cały zestaw zdrapeczek. Gruby cash, morze pieniędzy, Cash Royal, I Love Big Cash, Crazy 8 i worek z kasą. Także zostawcie wielkie serduszka dla Lucynki.
No, ty również.
Ja również się do nich dołączam, do tych wielkich serduszek. I zaczynam drapanie
Oczywiście będzie link pod tym filmikiem do Lucynki K, czyli Lucyna K. Także zapraszamy już teraz.
na jej kanał.
Tak jest.
A ja patrzę, co tutaj zdrapki mi dzisiaj przyniosą. Lucynko, jakby tu nic nie wpadło, to się w ogóle nie przejmuj.
To Mariusz wybierał. <laughs>
Tak. Crazy 8 jest z numerem 12 i co? Będą jakieś ósemeczki czy nie? Zaczynamy od dziewiątki. Mamy 4, 7, 5, 3, 2, 2, 6, 5 i na koniec jedyneczka. No Crazy 8 puste, ale to nic. Zobaczymy, co dalej się tutaj pojawi.
Tak, to jest prezent.
Mamy worek z kasą z numerem 11. I cóż, szukamy tego pliku. Nie wiem czemu pliku zamiast worka z kasą, no ale dobra. 19, 38, 32 i 26. I tego będę się starał tutaj poszukać. Dobra, mamy 34, 36. Jest plik, no super, nie będzie pusto.
O, ale fajnie, no.
Do tego 53, 41, 44, 45, 43, no dużo, dużo.
No ale tych czterdziestek.
59 i na koniec 15. No a pliczek kryje piątalka.
No i pięknie.
No fajnie, dobry początek.
Pewnie.
No to teraz może I Love Big Cash. Zdrapeczka jest z numerem 20. I cóż my tu mamy? Mamy tak 51, 43, 13, 53 i 38. Czyli takich liczb sobie poszukamy, a oprócz tego napisu cash i monet.
A zaczynamy tak od 46, 41, 33, 47, 58. Obokiem nie zaczęliśmy, to może?
A czasami oboki są, ale wygrane też.
No to różnie.
No.
17, 18, 22, 14, 27. Następnie mamy 44. No tu już się oboczki powoli zaczynają pojawiać. 59, 57, 45 i 15. Dobra, została ostatnia linia. 52, 56, 50, dobra, nie było.
<laughs> To już było.
Nie, już patrzę, bo myślałem, że może coś było.
<laughs> Aha. Aha.
12, że coś przeoczyłem.
Mhm.
16 i 54. Na szybko spojrzymy, czy uda się znaleźć kontrolne. S, tak dla upewnienia, SF, dobra, nie ma. Wobec tego może Cash Royal. Tu poszukam monetek albo diamenta. Zdrapeczka jest z numerem 24. I cóż, szukamy. A mamy tak, gdzie wy tutaj pochowaliście?
<laughs>
37,
No zawsze tak ciężko trafić, no nie?
42, 13, 28 i 21. Dobra, tu już namierzyłem, gdzie one są. Zaczynamy od 22, 36. O, zaczęliśmy tym razem od dwóch oboków. Może tutaj będzie właśnie odwrotnie. 55, 57, 29.
<laughs> Weź ten brokat z tego, bo nie widać. <laughs>
No, pierwsza linia nic nie przyniosła. 18, 56, 39, 48 i 45. A w kolejnej 54, 35, 34, no dajcie rzecz coś, 38 i 46. Niedobrze, niedobrze. 23, 16, ostatnie szanse nadchodzą, 58, 41 i 24. Czyli tutaj też wygląda, że niestety nic nie będzie. Mamy J, L.
No trudno.
No cóż, zostały mi dwie zdrapki. Dobra, najpierw może gruby cash z numerem 20. Tu sobie poszukam worka albo portfela.
No i numerek Lucynki oczywiście, to jest jej ulubiony numerek.
Tak, teraz tutaj bierzemy się za te wysokie, duże liczby.
20.
4, 13, 8, 38 oraz na koniec 36. I co my tutaj znajdziemy? Zaczynamy od dwójki. No dobrze. Mamy 35, Mamy trójkę.
Oj, blisko.
Blisko, blisko. 40. 14 też blisko.
Znowu.
22. 15. 25. 31. 16. No coś się nic nie chce tu dopasować.
<laughs> No takie co wybrałeś, nie?
5, no tak, tak. 39, 32, 18 i 33. Nadal nic. Ostatni rządek, ostatnie szanse. 34, 7, 27, 6 i ostatnie to jest 28. No, czyli tutaj też nic nie ma. Gdzie tutaj kontrolne pochowali?
Denerwują z tymi kontrolnymi, bo to raz tak, raz tak.
No, to prawdopodobnie będą tu na górze.
O jest.
Dobra, KHF są różne.
No.
I została mi ostatnia zdrapka, może pieniędzy. Tutaj mam z kolei z numerkiem szóstym.
To tu będzie wygrana morze pieniędzy. Śmiało.
No, takie może.
<laughs>
39, 43, 37, 51 i 25. Zobaczymy, czy tutaj takie schowali. 38, 13, 28, 11, 55. No nie ma, nie ma. 33, 27, 32, 23 i 44 oboczek. No zostały nam dwie linie, no to nie wygłupiaj się.
No, ale zobaczcie kto.
52, 56, 45, 26 oboczek, 42, no 41, no elo.
<laughs> To teraz wolniej drapiesz, no. Czy będzie?
47, trzy szanse, 12, 49 i co, tylko z piątką skończymy? No i 16 nie ma.
<laughs> Ale i masz.
X,
Na pocieszenie masz. Także nie jest źle.
XT. Także nie może pieniędzy, może pustaków. To zresztą tradycja. No a na szczęście worek z kasą jakiś tutaj pliczkiem sypnął. 5 zł na pocieszenie jest.
No i super.
Także jeszcze raz wielkie serduszka dla Lucynki. Dziękuję za tą miłą niespodziankę. Was, kochani, też proszę o zostawienie czegoś miłego dla Lucynki w komentarzach.
No i zapraszamy na jej kanał.
Na jej kanał, a przy okazji na nasze kolejne odcinki. Zobaczymy się już wkrótce.
Tak, pozdrawiamy buziaczki.
Pozdrawiamy.
Pa, pa!
Pa, pa.